Te drony zostały wyeliminowane, zestrzelone przez działające w powietrzu samoloty, czy F szesnaście, czy F trzydzieści pięć, mhm. czyli samoloty te użyły pocisków. Nie jest żadną tajemnicą, że te pociski warte są po kilka milionów każdy. I pytanie jest następujące, czy my się nie wystrzelamy? Wyobraźmy sobie sytuację, że kolejnej nocy, czy za tydzień, czy za dwa, nie wlatuje tu dwadzieścia parę dronów rosyjskich, tylko wlatuje sto, dwieście, trzysta szachidów. Dzisiejszej nocy chyba czterysta czy pięćset takich dronów nadleciało nad Ukrainę.
Do czasu, kiedy nie zbudujemy własnej mm, żelaznej kopuły, to będziemy musieli, taka jest logika, bardzo często przepłacać za reakcję naszą na tego typu agresywne działania Federacji Rosyjskiej. Oczywiście jednym z wariantów jest teraz no, pomoc sojusznicza, która wyposażyłaby nas w bardziej szczelny system antydronowy.
Co pan ma na myśli? Konkretne systemy ściągnąć, nie wiem, z zachodu do Polski?
Tak, oczywiście, że przesunąć na, na no systemy, o których mówimy, które chcemy pozyskać, ale też przecież śmigłowce Apache, które też bardzo dużo poniżej trzystu metrów widzą.
Są takie systemy na zachodzie?
No przecież siły zbrojne sojusznicze takim sprzętem dysponują.